Reasumując, chcemy zrozumieć, że mamy dwie w sobie części, patrzeć na nie, obserwować, wiedzieć, że mamy taki rozjechany styl przywiązania, obserwować ten styl, nie działać na jego podstawie, tylko na podstawie naszych wartości i tego, co jest prawdą, przeprogramowywać te wszystkie wzorce zachowań pracą z traumą, pracą z częściami, pracą z przekonaniami i innymi technikami i wybierać świadomie działania, które podejmujemy, a nie po prostu lecieć z tym programem. Chciałabym tylko dać przykład, jak to się może w takiej normalnej sytuacji objawiać. Jest typ i typiarka, no i typiarka jest w domu, typ jest gdzieś poza domem i typ nie napisał wiadomości, że wróci później do domu. Więc typiarka siedzi w domu już w tym swoim lękowym stylu przywiązania, że Boże, może on już mnie nie kocha, może on już jest w ogóle z inną kobietą, może mnie zdradza i zagryza paznokcie i tam się boi, już ten niepokój jej wjeżdża. Aż do momentu, kiedy partner nie wróci do domu i wtedy wjeżdża jej unikowy styl przywiązania, czyli jest chłód, jest dystans, partner przychodzi, mówi sorry, że nie napisałem, kochanie, ale typiarka już jest zdystansowana, już mówi, że zawsze tak robisz, w ogóle nie można na tobie polegać. No i wtedy partner odsuwa się, no bo nie chce czegoś takiego przyjmować, takiej projekcji i tego wszystkiego na siebie, no a u typiarki się wtedy odpala znowu ta lękowa. I wtedy jest spirala w dół, tak? Jeżeli nie uspokoimy się, nie ogarniemy tych lęków naszych, które mamy, no to to może być mega trudne. Ważne, żeby te style przywiązania przepracowywać i żeby nad tym pracować, żeby takich sytuacji nie było.